Dzień dobry w nowym roku! Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Na kanale zaczynamy z przytupem od tematu, na który wielu z Was czekało. I dzisiaj będzie wszystko na temat bezpiecznego seksu analnego. Zapraszam. Seks analny jest tematem dość kontrowersyjnym, nie da się ukryć. Dla jednych jest to ulubiona forma bliskości, inni wolą zarezerwować ją na jakąś specjalną okazję bądź poczekać na wyjątkową osobę. Są też tacy, którzy uważają, że jest to coś złego, coś brudnego, coś wręcz niemoralnego. Jeżeli są tutaj osoby z tej drugiej grupy, to prosiłabym uszanować, że jednak nie każdy tak myśli. Prosiłabym, żeby nie pouczać, no i najlepiej w ogóle nie marnować swojego czasu, jeżeli się nie zgadzacie z tym, o czym mówię. Jeśli rozmawiam z ludźmi bądź czytam wiadomości od Was, to zauważyłam, że najczęściej przewijają się dwie obawy, jeżeli chodzi o seks analny. Wychodzą one od kobiet. Chodzi tutaj o to, że będzie bolało i że będzie brudno. Jeżeli piszą do mnie mężczyźni, to najczęściej z pytaniem, jak zachęcić partnerkę do tego seksu analnego. No i tutaj dochodzimy do takiej definicji jak seks konsensualny. Chodzi tu o pewną dobrowolność. Wszelkie formy aktywności seksualnej nie powinny być wynikiem wymuszania, ciągłego namawiania, szantażu czy wywierania presji. Decyzja powinna być wspólna, powinna być dobrowolna, a jeżeli któraś ze stron nie ma na to ochoty, to warto wtedy porozmawiać, dopytać, w czym jest problem. Być może chodzi po prostu o to, że druga strona ma jedną z tych obaw, o których wspominałam wcześniej. I tak naprawdę rozwianie tych wątpliwości może doprowadzić właśnie do tego, że, że podejmiecie jak gdyby próbę seksu analnego, ale może być również tak, że druga strona absolutnie nie chce tej formy bliskości i również należy to wtedy uszanować. Przechodząc do tych dwóch największych obaw, pierwsza z nich to strach przed tym, że będzie brudno, że ubrudzimy partnera, otoczenie, że będzie nieprzyjemny zapach. To jak najbardziej może zniechęcić do zbliżenia. Warto jednak wiedzieć, że odbytnica i kanał odbytu są jedynie takimi miejscami przejściowymi, gdzie kał dostaje się jedynie przed wypróżnieniem. No i przy odpowiedniej diecie ryzyko, że będzie brudne, jest naprawdę niewielkie, chociaż oczywiście zawsze jakieś resztki mogą tam pozostać. Jeżeli jest to dla Was bardzo stresujące, to warto tam na dwie godzinki przed planowanym zbliżeniem wykonać lewatywę. Przy użyciu zwykłej gruszki, którą dostaniecie w aptece za kilka złotych, z użyciem letniej wody przepłukać odbyt kilka razy, aż ta woda, która będzie wypływała, będzie zupełnie czysta. Inną opcją jest też użycie prezerwatywy i w razie jakiejś wpadki, gdyby tam było brudno, po prostu zmienić ją na nową.
Mówiąc o higienie, trzeba też wspomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy, a mianowicie kolejności. Czyli najpierw seks oralny bądź waginalny, a dopiero później analny i nigdy odwrotnie. Nigdy nie przechodzimy z seksu analnego do waginalnego i oralnego. Jeżeli tak następuje, zawsze trzeba się albo umyć, albo zmienić prezerwatywę. No i co z tym bólem? Wbrew jednemu z takich największych mitów, seks analny nie musi, a wręcz nie powinien boleć. Jeżeli boli, to znaczy, że coś jest nie tak i przyczyn tego bólu może być tak naprawdę kilka. Jedną z nich może być nieodpowiednia pozycja bądź zbyt małe nawilżenie. Jeżeli zmiana czy to pozycji, czy tego nawilżenia nie pomoże, należy natychmiast przerwać, ewentualnie wrócić do tej czynności później. Może się po prostu okazać, że partner czy partnerka nie jest jeszcze gotowy na tego typu zbliżenie. Można zacząć od pieszczot językiem, stymulacji palcem, bądź użyć jakiegoś specjalnego analnego gadżetu na początek. Niestety może okazać się też tak, że partner jest zbyt hojnie obdarzony przez naturę i każda próba zbliżenia kończy się bólem bądź obtarciami. W takiej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak pogodzić się z tym, że taka forma aktywności seksualnej nie jest dla Was i skupić się na jakichś delikatniejszych pieszczotach. I teraz bardzo ważna rzecz, nie używamy żadnych środków znieczulających. Żadne preparaty, które zawierają lidokainę bądź benzokainę, nie są wskazane, ponieważ jeżeli się znieczulicie, możecie zrobić sobie krzywdę i nie będziecie tego absolutnie świadomi. W seksie analnym osobą decydującą o tempie i głębokości penetracji, zwłaszcza na początku, powinna być strona bierna. Warto wybrać takie pozycje, które to ułatwią, na przykład pozycja najeźdźca, różne warianty pozycji siedzącej czy pozycja na łyżeczki, które dają pełną kontrolę nad szybkością i głębokością pchnięć, a w przypadku kobiet ułatwiają też stymulację łechtaczki. Dlaczego to jest takie ważne? W odbycie znajdują się dwa zwieracze. Zwieracz zewnętrzny, nad którym mamy kontrolę, i zwieracz wewnętrzny, który zaciska się automatycznie w momencie, kiedy chcemy wprowadzić coś w odwrotną stronę niż zazwyczaj ma to miejsce. W przypadku szybkich i gwałtownych pchnięć może dojść do pęknięcia bądź nadwyrężenia zwieracza i dlatego tak ważna jest tutaj delikatność. Przy każdym ruchu warto się na moment zatrzymać, poczekać, aż te mięśnie się dostosują do rozmiaru penisa. Kolejna sprawa to dobra komunikacja. No nie ma seksu analnego bez dobrej komunikacji, począwszy od tego, kiedy partner może wejść, po tempo, dodatkowe nawilżenie, stymulację, tylko wtedy może to sprawić przyjemność Wam obojgu. No i ogólnie brak pośpiechu, dobra komunikacja, to są podstawy seksu analnego, czyli zupełnie inaczej niż można by to wywnioskować z filmów porno. Kolejna kwestia, o której już wspominałam, to jest nawilżenie.
Niestety odbyt nie nawilża się sam, więc trzeba mu w tym pomóc, żeby móc się bezpiecznie i bezboleśnie w niego zagłębić. E, Najlepiej użyć do tego celu żelu na bazie silikonu, pod warunkiem, że nie korzystacie z gadżetów erotycznych. E, Takie żele zdecydowanie dłużej są śliskie, nie wysychają tak szybko, można ich używać także w wannie. E, Dają naprawdę bardzo dobry poślizg. Jednak w momencie, kiedy sięgacie po jakieś korki analne bądź koraliki analne, żele silikonowe odpadają i wtedy musicie sięgnąć po żel na bazie wody. Możecie wybrać takie specjalne do seksu analnego, które są bardziej gęste i też to nawilżenie zapewniają nieco dłużej. Inną formą, po którą możecie też sięgnąć, są spreje i sera. One mają działanie rozluźniające, one lekko nawilżają błonę śluzową, wygładzają ją, ale nie dają nawilżenia. Czyli stosując takie serum bądź taki spray, musicie i tak dodatkowo sięgnąć po żel nawilżający. No i co najważniejsze, te produkty nie są znieczulające. Wszelkiego rodzaju oleje, olejki, kremy absolutnie nie wchodzą w grę, nie używamy tego. Odsyłam Was tutaj przy okazji do filmu o lubrykantach. Fajną opcją jest też sięgnięcie po gadżety analne, które oprócz swojej tradycyjnej funkcji, takiej stymulującej, są też świetnym przygotowaniem do seksu analnego. Takie na przykład zestawy korków analnych, które różnią się wielkością, świetnie przygotowują odbyt na coraz większe rozmiary, gdzie ten najmniejszy tak naprawdę jest niewiele większy niż palec. O czym warto pamiętać? Korki analne muszą mieć taką szerszą podstawę. W przeciwnym wypadku istnieje ryzyko, że te korki bądź inne gadżety zostaną wessane do odbytu. Tak jest na przykład w przypadku tego korka. On jest bardzo fajny, ale na końcu ma taką pętelkę. No i ta pętelka nie jest tutaj bez powodu, ona służy do tego, żeby ją trzymać. Zobaczcie, ona jest w zasadzie tej samej szerokości, co tutaj ta część. Dodatkowo jest miękka, więc jeżeli nie będzie się jej trzymać, no to istnieje ryzyko, że gdzieś tam będzie wessana. Troszkę różni się to w tym przypadku. Tutaj też mamy pętelkę na końcu, ale jest ona znacznie szersza od tutaj tej części, którą wkładamy do odbytu. Dodatkowo jest sztywna, więc tutaj to ryzyko nie grozi. Inną opcją są też koraliki analne. Koraliki analne służą już bardziej do przyjemności, do stymulacji niż do przygotowania. Umieszczając je w odbycie, na przykład podczas klasycznego stosunku waginalnego, będą wyczuwalne przez cienkie ścianki pochwy, czyli będą zapewniały dodatkową stymulację, a ich wyjęcie podczas orgazmu zapewni jeszcze większe doznania, ponieważ odbyt jest bardzo unerwiony i taka, wiecie, struktura nierówna będzie go bardzo mocno stymulowała. E, oczywiście gadżety analne nie są absolutnie potrzebne, żeby uprawiać seks analny, ale są, tak jak mówiłam, fajnym przygotowaniem. I nigdy przenigdy nie wkładajcie do odbytu produktów, które nie są do tego przeznaczone. Historie lekarzy o tym, co stamtąd wyjęli, naprawdę mrożą krew w żyłach i uwierzcie mi, nie chcecie stać się bohaterami jednej z nich. E, no i jeszcze jedna ważna kwestia, bezpieczeństwo.
Seks analny staje się coraz bardziej popularny, zwłaszcza wśród nastolatków, które traktują go jako swego rodzaju formę antykoncepcji. Chociaż tak naprawdę sperma, która wydostanie się z odbytu, znajdzie się w pobliżu pochwy, zawsze jakieś tam niewielkie ryzyko stwarza. No ale nie o tym chciałam tutaj powiedzieć. Seks analny nie chroni przed chorobami wenerycznymi i zakażeniem wirusem H I V, więc sięgnięcie po prezerwatywę jest jak najbardziej wskazane, zwłaszcza jeżeli nie znacie przeszłości seksualnej swojego partnera. I tak naprawdę tylko dwoje ludzi, którzy są ze sobą w stałym związku, mają pewność, że są zdrowi, mogą uprawiać ten seks bez zabezpieczenia. W pozostałych przypadkach warto jednak pamiętać, żeby tą prezerwatywę przy sobie mieć. Mam nadzieję, że tym wszystkim, co dzisiaj powiedziałam, nieco Wam rozjaśniłam te pierwsze kroki na drodze do przyjemnego i satysfakcjonującego seksu analnego. Pamiętajcie, że dobra komunikacja, odpowiednie nawilżenie, brak pośpiechu i pamiętanie o zabezpieczeniu to są podstawy, e, dzięki którym możecie zdobywać nowe doświadczenia, no i po prostu dobrze i bezpiecznie się bawić. No i co? Tyle ode mnie dzisiaj. Wszystkiego dobrego w nowym roku Wam życzę, bądźcie szczęśliwi, bawcie się dobrze i bezpiecznie. E, jeżeli macie mnie mało, to zapraszam na Facebooka, na Instagram, na Twittera i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, pa pa!